Siemanko wszystkim w nowym roku.
T, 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 T.
Wszystkiego dobrego i zapraszam na noworocznego streamka.
Dziękuję za różyczkę, Grzekusz.
Jest, jest coś u góry.
Obejrzcie też kawałek filmiku z pewnej ostatniej gierki
Dobra.
Odsuń się, Kasper.
i zapraszam.
No ja.
Zobaczymy, czy coś wyniesiemy, a nie tylko zginiemy na tej
Bo mi pod celownik.
No nie widzę.
mapie, bo na innej.
U góry na staj... Ja widzę.
Tak, tak.
Ogólnie w tej grze.
Dostał.
<laughs> Widać, że zmęczony.
Nie wiem, czy padł.
Zapraszam serdecznie.
Dostał prosto w głowę. A, Kacper. Co to?
Kurwa, ma na mnie.
Za murem. Zaraz blisko.
Jest tu, no. No.
Dlaczego wy nic nie rzucacie?
Dobra.
Rzuciłem. O, jest tam, jest tam, z przodu, przed tobą, przed tobą dokładnie.
O, jest, mam go.
Leży.
A. Dobra, to ja się muszę zszyć jeszcze.
A granat to?
Ja. A jeszcze, jeszcze.
Jeszcze strzela. Boty podchodzą jeszcze mi. Gdyby nie te boty, to bym tamtego strzelał.
Do chaty, do chaty. Za chatę.
Fajnie mam, ja dam jeszcze jednego. Drugi tutaj, drugi tu.
A, strzela, nie wiem skąd nawet.
U mnie.
Nie wiem. Jest za chatą, jest za chatą.
W domku.
Leży jeden.
W domu.
Jeden leży, ale ja też leżę prawie.
Leży.
Na quick scope'ie.
Leży.
Leży, brawo. Widziałem, właśnie go chciałem strzelać.